Witam wszystkich, z tej strony Tropiciel. Jesteśmy świeżo po gali R W C pięć. Tutaj na tej gali po dłuższej przerwie i po dwóch przegranych powrócił Michał Andryszak, który w fenomenalnym stylu pierwszym high kickiem zwyciężył swój pojedynek w dziewiątej sekundzie walki. Rywalem Michała był Ion Grigore, który w ostatnich latach zapracował sobie na pozycję lidera w rumuńskim rankingu wagi ciężkiej. W ciągu trzech lat udało mu się wygrać siedem walk, w tym siedem przed czasem, a przegrał tylko z Aleksandrem Romanowem, który obecnie jest zawodnikiem U F C, a który miał zawalczyć z Marcinem Tyburą. Warto przypomnieć, że w czasie, kiedy Ion rozkręcał swoją karierę, Michał bardzo mocno się zatrzymał, z tego co się dowiedzieliśmy. Prawdopodobnie przyczyną też tych porażek były problemy zdrowotne. Na pewno jeszcze kolejne walki będą nam mówić coś więcej o aktualnej formie Michała, ale już dziś było widać ten błysk, ten knockout power został nam ponownie zaprezentowany. Fajnie, że Longer wrócił, bo jest dużą nadzieją wagi ciężkiej. Jest to bardzo duży talent, postać, która chce i potrafi dawać efektowne pojedynki, ale przede wszystkim jest to zawodnik, który może walczyć z każdym. K S W wymagał od Longera zwyciężenia poza federacją. Takie zwycięstwo tutaj Michał odniósł bardzo szybko z zawodnikiem, który promował się też dobrym rekordem i wszystko wskazuje na to, że Michała zobaczymy już na kolejnej gali K S W. Pewnie jak dobrze wiecie, albo może i nie, Michał Włodarek doznał kontuzji, więc czeka go też dłuższa przerwa od M M A, więc K S W potrzebuje przeciwnika dla Michała Kity. Ja oczywiście wolałbym zobaczyć masakrę z Thompsonem, czy na przykład z Jamesem McSweeneyem. Myślę, że Andryszak jest najtrudniejszym rywalem, e, tutaj dla masakry, bo tutaj nie tylko trzeba mierzyć się z jego darem w postaci nokautującego ciosu, świetnymi umiejętnościami, ale też ogromnymi gabarytami. I to jest przeszkoda, którą można rozbić tak naprawdę mocnym, silnym i celnym ciosem. I tego właśnie myślę, że też zabrakło w tej poprzedniej walce, e, Kity z Andryszakiem, ale nie ma co ukrywać, walka z Longerem to duża szansa dla każdego zawodnika, ale jeden błąd kosztuje bardzo dużo, więc podziwiam wszystkich, którzy decydują się na walkę tutaj z Michałem Andryszakiem. Myślę, że teraz mamy taką sytuację w wadze ciężkiej, że jedno zwycięstwo i do tego efektowne zwycięstwo może zapewnić title shota i myślę, że tutaj zarówno Kita, jak i Andryszak stoją przed dużą szansą. No pytanie, czy K S W, e, nam właśnie taką walkę zaserwuje.
Ale dzisiaj musimy się też pozachwycać tym pięknym i szybkim zwycięstwem Andryszaka, który w czasie nieobecności wielu polskich zawodników ponownie może wrócić do K S W i konkretnie tam zamieszać. A co wy myślicie o jego zwycięstwie i jaką przyszłość, e, przed nim widzicie? Komentarze do waszej dyspozycji. Ja dziękuję wam za wysłuchanie i zachęcam was do łapkowania, komentowania oraz subskrybowania kanału Cage of M M A. Pozdrawiam was, Tropiciel, trzymajcie się.